Cześć, witajcie. Dzisiaj zrobimy chałkę, taką prawdziwą, z dzieciństwa. Zapraszam. Ok, dzisiaj zrobimy chałkę i to jest naprawdę trywialne. E, potrzebujemy ćwierć kostki drożdży. Ja używam zawsze świeżych drożdży. E, jak je tak potrzecie w dłoniach, to one się fajnie pokruszą. Przy okazji się trochę ogrzeją. Zalewamy je taką trochę ponad połową szklanki ciepłej wody. Wszystko mieszamy, tak żeby one się możliwie rozpuściły trochę. Dorzucamy żółtka. Trzy. Białka nam się później przydadzą do posmarowania chałki. Teraz czas na dwie łyżki miodu. Ja użyję akacjowego, ale to może być dowolny miód. Pomogę sobie macką. Potrzebujemy jeszcze łyżki oleju. Ja używam rzepakowego, nierafinowanego i Wam też polecam używać nierafinowanego oleju. Dodam jeszcze troszkę. To spowoduje, że ciasto będzie się troszkę bardziej ciągnęło, a o to mi w chałce chodzi. Wszystko jeszcze raz przemieszam. trzysta gramów mąki i szczypta soli. I teraz wszystko wrzucimy do robota i wymieszamy. Ja do mieszania ciasta drożdżowego proponuję taką końcówkę. Zaraz Wam pokażę coś, jeśli korzystacie ze zwykłego miksera. Jeśli korzystacie z miksera ręcznego, to powinniście użyć takich końcówek. Wkładamy misę, opuszczamy robota i zaczynamy mieszać. Ok, i po niedługiej chwili ciasto jest już wyrobione. Otworzę robota. Trzeba ściągnąć to ciasto z końcówki. Teraz wszystko zostawiamy do wyrośnięcia. Przykrywamy to ściereczką kuchenną i czekamy z dobrą godzinę albo i dłużej. Ok, zobaczmy, jak tam nasze ciacho. Wyrosło bardzo ładnie. To teraz tak, blat podsypiemy mąką. Packę opruszymy sobie też mąką. No i trzeba je wyciągnąć. Pruszamy mąką.
Formujemy sobie z tego jakąś kulkę. W ten sposób mniej więcej. Bierzemy wagę. Też ją posypiemy trochę mąką. Musimy zważyć naszego potwora. pięćset sześćdziesiąt gramów. Teraz podzielimy to na cztery części, czyli po mojemu to będzie sto czterdzieści gramów każdy. Ok, mamy cztery części. Waga nie będzie już potrzebna. Teraz z nich musimy uformować sobie takie wałki. Mamy cztery wałki. Musimy je złączyć tutaj na brzegach w ten sposób. I teraz będziemy to zaplatać. Ten idzie tu, a ten tu. Logika by nakazywała, że później wszystko musi iść podobnie. Czyli ciach i ciach. Ciach i ciach. Ciach i ciach. I mamy zwiniętą chałeczkę. Tutaj ją warto skleić. I teraz musimy ją przełożyć na blaszkę z papierem do pieczenia. Wjeżdża nasza blaszka. Chałkę delikatnie bierzemy w dłonie i przekładamy mniej więcej na środek. Wszystko teraz przykrywamy ściereczką ponownie i zostawiamy do wyrośnięcia. Ok, nagrzejcie piekarnik do stu osiemdziesięciu stopni. Chałka urosła. Czy można ją lepiej zapleść? No na pewno. Czy można gorzej? Pewnie też. A teraz bierzemy białko, maczamy pędzel i dokładnie, delikatnie z każdej strony ją smarujemy. Im dokładniej ją posmarujemy teraz, tym ładniej będzie wyglądała po upieczeniu. Ważne, żeby od dołu ją też tutaj po-, posmarować. Wygląda na to, że jest gotowa. Wrzucam ją do pieca i powiem Wam, ile się piekło, ale obstawiam, że to będzie dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. Minęło piętnaście minut.
Chałka wygląda w ten sposób. Teraz ją jeszcze obrócę i damy jej jeszcze jakieś siedem minut. Ok, wyciągam chałkę. Wygląda w ten sposób, ale trzeba jeszcze zobaczyć od spodu, czy jest upieczona. A to najlepiej się robi w ten sposób, że ma taki głuchy dźwięk, więc wydaje się, że jest ok. Poza tym jest ładnie przypieczona od spodu, więc jest gotowa. Po upieczeniu warto ją przełożyć na taką y, kratkę z piekarnika, żeby ona sobie pooddychała i wystygła. Jak widzicie, to jest naprawdę bardzo szybki przepis i bardzo łatwy. Yy, może uwaga jest taka, żeby te wałki robić trochę dłuższe, przez to chałka będzie węższa i pójdzie bardziej do góry. I trzeba ją ułożyć na ukos na blasze, bo <laughs> u mnie się już ledwo zmieściła po tym, jak urosła w piekarniku. Okej, to tyle. Dajcie znać, jak Wam poszło. Zapraszam na kolejne filmy. Teraz powinny się ukazywać częściej i do zobaczenia. Hej, hej!